Kochani, serdecznie witam Was w kolejnym odcinku z Pokémon GO i dzisiaj tak naprawdę będzie taki luźniejszy odcinek. O czym? Już wam mówię. Złapałem kolejnego Shiny i nie powiedziałem, nie nagrałem tego podczas y, prezentacji wam odcinków z Londynu, gdzie oczywiście złapałem go w kolejce y, do Pokémon Center. I tam był, uwaga, kolejny Pokémon Shiny, którym była Shiny Rattata. Patrzyłem przez, znaczy przeglądałem dwieście dziewięćdziesiąt komentarzy, które napisaliście. I uwierzcie bądź nie, ale nikt nie napisał Shiny Rattata. Oprócz tego, że jedna osoba tylko chwaliła się, że zdobyła Shiny Rattatę. Nikt się nie spodziewał, że trafi kolejnego Pokemona tego samego, Shiny Rattatę. Osobiście też bym się nie spodziewał i też bym nie napisał. I tak jak sami wiecie, ta zabawa polega na tym, że po weryfikacji kolejnego Shiny, którego złapię, piszecie w komentarzach swój nick oraz nazwę Pokemona, który kolejny ma być Shiny przeze mnie złapany. W sensie, wiecie, trafi się. I oczywiście działajcie w komentarzach pod tym odcinkiem i tylko pod tym odcinkiem. Adventure Sync, czwarty poziom nagrody. Jak sami wiemy, aktualnie jest nagroda za pięć kilometrów, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt. Niektórzy oczywiście pięćdziesięciu nie sięgają, ale to jest oczywiście prawdopodobnie przez pryzmat tego, że często pracują, a później idą spać. Lub odpoczywają, lub przeżywają ten czas w innych um, aktywnościach. Ale pomijając to, w tej chwili ci, którzy brnęli lub próbowali zdobyć pięćdziesiąt kilometrów właśnie w Adventure Sync, uwaga, mam dla Was kolejny poziom próg. Jest to sto kilometrów. Aktualnie, z tego co pamiętam, ja na swoim koncie, dzisiaj jest niedziela, mam pięćdziesiąt, bodajże chyba siedem kilometrów, może tam lekko ponad sześćdziesiąt, ale sto kilometrów, kochani, mam nadzieję, że będzie godnej, godna uwagi nagroda. W kodzie gry znaleziono galariańskie formy. Tak, aktualnie prowadzimy rozgrywkę na bazie generacji od jeden do pięciu, a tutaj nam się pojawia generacja ósma. Tyle, że nie do końca, patrząc na to, jak wyglądała sytuacja z, powiedzmy, nawet grą Pokémon Sun and Moon, gdzie te Pokémony z generacji Kanto są w wersji alolańskiej. I oczywiście mogliby mieć je w naszej grze, w Pokémon Go. Tak teraz tylko część z nich może pojawić się w naszej grze. I oczywiście są to galariańskie formy. Aktualnie, jak wiemy, są podzielone. Jednak na razie, na razie, uwaga, na razie, może to się wszystko zmienić. A na razie mamy dostęp do galariańskiego Zigzaguna. Rodzina ewolucji nie jest pokazana. Pokazany jest oczywiście Zigzagoon i jest pokazany Weezing. O kurde. Wygląda kozacko. Daj pokazać, znaczy spróbować. Dusia właśnie robi takie na Halloween maski. Ciekawe, jak będę wyglądał. Fajne, nie? Kozackie. Podoba wam się? Dusia zrobi dla wszystkich was. <laughs> W ramach konkursu oczywiście żartuję, no. Nie zrobię ci tego. Także w naszej, w naszej grze pojawi się prawdopodobnie wstępnie e, galeriański Weezing, który prawdopodobnie będzie do zdobycia przez rajdy, tak obstawiam. A Zigzagoon będzie normalnie pojawiał się, oczywiście ta galeriańska forma, na dziko. Następna sprawa. Kochani, mówiłem, trąbiłem, gwizdałem, grałem na trąbce. Wszędzie wam mówiłem o tym, że będzie w przyszłości takie coś jak dedykowane P V P w postaci kompetytywnej. Czyli będziemy tutaj mieć ranking, będziemy mieć możliwość walczenia z ludźmi z całego świata, aczkolwiek istnieje możliwość, że będzie to podział na Europę, na Japonię, i Australię, i Oceanię, i Ameryki, lub też podział na osobne kontynenty. Istnieje taka możliwość. I wiecie, sytuacja, e, zawody europejskie, zawody um, Ameryki Południowej, Ameryki Północnej i mistrzowie walczą na jednej arenie. W przyszłości, przypuśćmy, w, gdzieś w Londynie, ewentualnie gdzieś w Waszyngtonie. Czajcie bazę? Tak to może w przyszłości wyglądać. Kompetytywność, czyli e-sport, yy, wiążąc fakt z tematem, tytułem Pokémon Go. To jest atrakcja. Mam nadzieję, że to będzie mega ekstra wydarzenie, jak i też oczywiście początek roku dwa tysiące dwudziestego będzie tym wyjątkowym. Ostatnio słyszałem, że jest dosyć jakby chodliwy temat zespołu R. Jakiś czas temu wam mówiłem, że będzie, znaczy w kodzie gry pojawiły się linijki, które dotyczą legendarnych Shadow Pokémonów. I to jest nic innego jak prawda. Tak, to jest prawda. Tym bardziej, że mamy informacje bezpośrednio od Niantic. Co dwa dni publikują nam nowe, nowe treści związane właśnie z tym nowym wydarzeniem. Nowe postacie, nowe komponenty, nowe przedmioty. Czytając od początku, może nie czytając, ale streszczając wam wszystko. Profesor Willow oczywiście tutaj odzyskał dane z komputera swojego, które oczywiście były tutaj takie zhakowane, niekompletne, damage to się nazywa w języku angielskim, tak, znam angielski. W każdym razie odzyskał dane z komputera i można nam po części powiedzieć, um, co takiego może się wiązać z przyszłym eventem lub też ogólnie w tym przypadku zadaniami lub też elementami, które są ukryte um, lub też są w posiadaniu zespołu R. Pierwszy komponent, Mysterious Component, Willow Report. Jest to dziwny obiekt, który oczywiście może być otrzymany w wyniku pokonywania zespołu R. I oczywiście tutaj nam mówią w taki bardziej zawiły sposób to wszystko. Następnie mamy coś w rodzaju radaru. Prototyp radaru zespołu R. Też tu nie ma nic ścisłego, jakby ścisłych informacji, ale jest tam coś w rodzaju informacji, że może to nas naprowadzić na wyjątkowe odkrycie.
Kolejna sprawa na chwilę obecną jest tutaj opis postaci, jaką jest Cliff. Jest to odpowiednik w, e, swego rodzaju do postaci, jakim jest lider zespołu Mystic, czyli naszego, w sensie mojego i też waszego częściowo, bo nie wszyscy są oczywiście w zespole Mystic, ale tutaj widzimy, że ten kozak, który ma brodę w postaci, znaczy stworzoną w wzór Pokebola. Hmm, czy u mnie to można zrobić? Who knows? Może? Co myślicie? Broda w postaci Pokebola. I tutaj oczywiście w wyniku walki prawdopodobnie będziemy mogli otrzymać unikatowe przedmioty, które później będą się łączyć. Nie wiem czemu, ale mi się tutaj kojarzy jedna gra, która po części korzystała z tego systemu. Czy pamiętacie oczywiście poszukiwanie złotego jajka w jednej z gier? Coś tutaj jest w temacie. Tego, tego obstawiam tylko. Jest to wzór pewien, który został stworzony w jednej innej grze, a tutaj jest to po części tak jakby upiększone i wprowadzone w realia uniwersum Pokémon, Pokémon Go. Jednak jak wam powiedziałem, nie jest to wszystko. Tutaj widzimy takie, taką otoczkę tego wydarzenia. Jednak czytając informacje bezpośrednio, które nam przekazał Trails już dawno temu, bodajże jest to temat z, już wam powiem kiedy, jest to temat z piątego października, czyli początku tego miesiąca. I uwaga, mamy informację odnośnie tekstu, dokładnie tutaj lore, czyli historii. Jednak nie wiemy jeszcze, jakie są unikalne nagrody, jak i też czynności, które należy wykonać, żeby otrzymać tutaj przepustkę do kolejnego etapu. Jednak po części tu nam bardziej przybliża profesor Willow, w przyszłości oczywiście, um, jakie tutaj elementy są i za co odpowiadają. Część trzecia. Mamy informację odnośnie tego, że pokonaliśmy prawdopodobnie zespół R i otrzymaliśmy unikalny, jakby tajemniczy przedmiot, komponent. I nie powinniśmy tutaj lekceważyć zespołu R. Mamy przedmiot, który oczywiście jest jakby nagrodą w wyniku pokonania zespołu R i oni to zostawili. Część czwarta questu. Dziękuję za twoją ciężką robotę i komponenty te mogą sprawić, że urządzenie, jakim jest Rocket Radar, działa. Czyli widzimy oczywiście tutaj coś w rodzaju takich jakby... Sam radar wygląda w ten sposób. I powiedzmy, że jest to cztery części. Mamy, przypuśćmy, jednego Pokemona, w sensie tutaj w tym przypadku Arlo pokonać, później jest ta babka, yy, następnie jest Cliff. Pokonujemy tych trzech gości. Mamy trzy części, brakuje czwartej. Czy czwartym tutaj, czwartym komponentem, który będzie dropił, przypuśćmy, w walce, będzie właśnie komponent, który otrzymamy po walce z Giovannim? Czy będzie to faktycznie tylko i wyłącznie trzy komponenty, które pozwolą nam na otrzymanie radaru, który nam namierzy właśnie Giovanniego? Ale też jest druga opcja.
Gdzie w takim przypadku może być, wiecie, część pierwsza Arlo, część druga Sierra, o, przypomniałem sobie, część druga Sierra, później część yy, trzecia będzie Arlo albo Cliff, sorry za, za powielenie się, yy, i część czwarta będzie Giovanni. I w wyniku pokonania ich wszystkich otrzymamy, przypuśćmy, tam lokalizację, gdzie pojawia się na dziko, przypuśćmy, przypuśćmy tylko, Shadow, legendarny Pokémon. Także są to dwa pomysły, które mi przychodzą do głowy jako jedyne. Ciekawy jestem, jakie wy macie pomysły, jeśli chodzi o implementację tego eventu i w takiej formie. Wiem dobrze, że tutaj jest właśnie jakby sposób na odkrywanie przedmiotów, na odzyskiwanie od, przez pokonywanie tutaj gruntów, ewentualnie w sensie, wiecie, tych postaci zwykłych. Później mamy liderów, gdzie oczywiście questy nie są w kodzie gry i pokonanie Giovanniego, ewentualnie pominięcie Giovanniego i Giovanni będzie do pokonania, powiedzmy, przy jakimś innym evencie, a on będzie tylko tutaj figurantem w tym wszystkim. I oczywiście tutaj ostatnia część tego questu nam mówi o tym, że mam nadzieję, że będziesz w stanie pokonać wszystkich tutaj członków zespołu R, którzy będą pojawiać się w twojej okolicy. Spark, Blanche czy Blanche, Candela będą tutaj patrzeć na to wszystko. I oczywiście ostatnie słowa tutaj profesora Willowa. Jestem pewny, że zespół Go Rocket będzie tutaj próbował kolejnych prób, żeby zawojować świat. Oczywiście to jest troszkę przejaskrawiona moja interpretacja tych, tych słów, ale tak to wygląda. Wiemy dobrze, że będą tutaj komponenty, które będą dropić z, po walce, które będą łączyć się w jedną całość, prawdopodobnie, które pozwolą nam na uruchomienie przedmiotu, który będzie działał, powiedzmy taki incense, who knows, tak to wygląda po części. Um, I przedmiot pozwoli nam na albo zawalczenie z zespołem R, w sensie tutaj liderem zespołu R, czyli Giovannim, ewentualnie pokonanie Giovanniego da nam wskazówkę, gdzie spotkać Shadow legendarnego Pokemona. Takie mogą być realia, ale kto wie? Jakie są wasze pomysły? Napiszcie w komentarzu. I ostatnia, nie mniej ważna rzecz, czyli ostatnia szansa. Kilka dni zostało na otrzymanie, na zdobycie unikalnego shiny Pokemona przez Research Breakthrough, który każdy pragnie posiadać. I każdy oczywiście tutaj czeka z utęsknieniem, kiedy on zniknie z Research Breakthrough, bo każdy chce legendy. To jest oczywiste. I ja oczywiście po raz ostatni odbieram tutaj Shiny, znaczy sorry, Eevee z kwiatuszkami właśnie z Research Breakthrough. I nie ma Unova Stone'a. Szkoda. Do tej pory mam tylko jednego. I Star Encounter, czy jest Shiny? Oczywiście, że nie. To nie jest ten moment.
Także już wiecie, że nie musicie typować Shiny Eevee z kwiatuszkami, bo nie trafi się już mi wcale. Kolejny Pokémon z Research Breakthrough będzie już inny. Na pe-, na pewno nie będzie to Shiny Eevee z kwiatuszkami. Liczę na coś ekscytującego. Kolejne trzy Pokémony, które udało mi się zdobyć poprzez rzucenie trzech ekscelentów pod rząd. Teraz pytanie do Was. Czy chcecie odcinek, który przygotuje Was lub też pomoże Wam wybrać Pokémony lub też przygotować się, w jaki sposób często trafiać lub rzucać ekscelenty? I wobec tego też mam dla Was tutaj ciekawostkę. Część z Was może się zastanawiać, dlaczego przypuśćmy Gotcha lub też ogólnie, e, Pokémon Go Plus cały czas tylko wrzuca proste piłki, proste pokebole i greaty. Zwróćcie uwagę, że jeżeli nie kręcicie tutaj pokeballem, od razu jak tylko pojawi się Pokémon, rzucacie i od razu jest great. Tak, w momencie kiedy spotykałem Pokemona, jego kółeczko jest ustawione automa-, automatycznie na Greata. Więc tutaj Pokeball Plus lub też jakieś inne urządzenie, zawsze klikając na niego, w sensie łapiąc Pokemona przez właśnie urządzenie, zawsze rzuca nam Greata, bo na samym starcie właśnie jest Great ustawiony. Gdyby był tutaj Excellent, prawdopodobnie i g-, nasz, nasze urządzenie trafiałoby same Excellenty, a nie tylko Greaty. I w podsumowaniu jestem niesamowicie ciekaw tego, co nam przyniesie kolejny miesiąc w Pokémon Go. I oczywiście pamiętajcie, że najmniejsza jakby liczba graczy, żeby pokonać nasze Regi Trio, jest to trzy. I oczywiście same maksymalne levele Machampów. Chyba że tutaj bezpiecznie pójść w niższe levele, to przypuśćmy pięć osób minimum, żeby temu sprostać. I oczywiście mówię tutaj o wydarzeniu drugiego listopada, jakim jest, um, Colossal Discovery, czyli oczywiście quest na naszego Regigigasa. Ja osobiście nie będę korzystał z tego eventu w ten sam dzień, bo aku-, aktualnie będę miał wyjazd. Niestety kupiłem bilet, ale zrealizuję go w inny dzień, kolejny. Mam nadzieję, że do czwartego wyrobię. I mam nadzieję, że Wam pokażę jakąś inną formę tego questu, który da się zrealizować przypuśćmy po tym wydarzeniu. W jakichś innych okolicznościach. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tym bardziej, że do czwartego są Regi Trio. Dobra, koniec nudzenia. Widzimy się w następnym odcinku już wkrótce. Do zobaczenia, trzymajcie się. Heja! Bo ich nie było! <laughs>
Się. Znowu się człowieku przed kamerą jesteś.
Jestem przed kamerą, witam was. Czyli nagrywa się, to to włączyłem nagrywanie, czy też nie? Włączyłem nagrywanie. I pokazywałem, czemu nikt nie zamknął okna. Wiatr jest potężny i nikt nie zamknął okna. No i co ja mam to zrobić? Ja mam to zrobić, Dusia? Ja? <laughs> Dziękuję. Dziękuję.